Górze. Nie mam pojęcia, co to było.
Co z OnlyFansem Fagaty, ludzie pytają.
Dobra, słuchajcie, OnlyFans, sprawa wygląda następująco. Ja doinformowałam się i ja już mam od roku tworzę swoją kolekcję kosmetyków. Zaczęłam ją robić, kiedy wyszła pierwsza kolekcja i się dobrze, dobrze poszła, to zaczęłam już projektować drugą. I to był rok pracy, mam kontrakt na to. I dowiedziałam się, że sklepy nie chcą wprowadzać produktów dziewczyn, które mają OnlyFansa.
I zakazują.
Tak samo robię jeszcze jakiś jeden produkt i no ten sklep się nie zgodzą się.
No, ale to zobacz. Ja zakładam OnlyFansa, więc będziesz mógł, bo mówisz, że nie chcą robić produktów dziewczyn, które mają OnlyFansa. A ty nie będziesz miała swojego, tylko będziesz publikowała u mnie.
Tak, jeszcze ten się zabierał 100% i
Nie, nie 100%, win-win.
<laughs> ja pierdzielę. No, ale nie, ale...
<laughs> Ogarnięte.
I jest jedna influencerka, która już miała praktycznie dopięty na ostatni guzik jeden projekt, założyła OnlyFansa i skancelowali wszystko. Do takiego stopnia.
A może powiedzieć kto?
Nie, nie mogę powiedzieć.
Bo żadna influencerka większa nie ma.
Możemy wyłączyć głos, to ci powiem.
No dobra.